Wygląda na to, że jestem gotów. Ile mam więcej H P? No tak, nie za dużo, czterdzieści, ale może dam radę? A raczej powinienem. Czekaj, um, no dobra, to teraz jest taka sprawa. Czy dam radę, czy nie? Oh, no dobra, spotykamy się ponownie. <laughs> Już wielokrotnie się widzieliśmy i było źle. Tak dawno ci nie robiłem, że zapomniałem, że muszę spalać znowu tryb szybki. Nie dam się! Mocniej bij, czemu nie kritujesz? W ogóle ani jeden crit nie poszedł. Halo, no powinno z critem pójść, bo tak to nie dam rady. Muszą same crity wchodzić, a nie wchodzą w ogóle.
即戦即決でいこう。
No i tyle, no i koniec. Za mało, za mało critowałem. Muszę z tego więcej walić. O właśnie, tyle! No i cztery procent to... <laughs> Więcej critów i dam go radę zrobić. Już? Już skończyłeś? Jeszcze mnie parę razy uderzysz? Dobra, jestem bardziej wytrzymały niż ostatnio, więc to jest chociaż spoko. I jeszcze przytrzymuję ten jeden atak i mogę go jeszcze uderzyć raz. Ale oczywiście crit nie wejdzie. No. Teraz zobacz, ile mam crit rate'a, bo to jest niemożliwe. Cztery! <laughs> Nie! Czemu? No jednego crita za mało. O, ho, ho, ho. Ale R M G to jest R M G walka. <laughs> No już set, setna wywalka. Seta wy, setna wywrota. O, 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 o! Wszedł crit. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden crit i robimy go. Dawaj. Jeszcze jednego crita potrzebuję. Dawaj. Co? Czemu? Czekaj, co się stało? <laughs> Czemu mnie wysadził? Halo, nie zawsze to by tak było. Nice. Pięknie.
警戒して。
Teraz kolejny mój... Moje uderzenie nie może uderzyć go krytycznie. Musi mieć blisko trzydzieści procent, ale nie może przekroczyć. No i właśnie teraz pytanie, czy on mi zada... Nie crit. Dobra. Ręka nic nie robi, okej. A wygląda teraz tak jakby... No właśnie, mia... Ale nie. Jest chyba szansa jeszcze. Teraz atakujemy, on powinien mnie uderzyć i teraz musi być crit. Teraz musi być crit. Dawaj crit. Tak! <laughs> Ja w końcu! Po stu pięciu deadach go w końcu pokonałem. <laughs> To spokojnie, nie... Daj mi się wyżyć, Klara. Wiesz, ile razy przez niego padałem? <laughs> Jest!
Jej! Broń. <laughs> Powiem wam, że to mi nie jest potrzebne w zupełności, ale tu to owszem, i to bardzo. O, ale rany, dla takich chwil człowiek żyje. Dla takich chwil, że pokonać przeciwnika tak ciężkiego. <laughs> Miesiąc zajął, miesiąc. A co teraz? Jej, kolejny poziom świata, żeby odblokować. A pytanie, czy mogę robić zadanka? Czy mogę lecieć a, i dopiero sobie... A, mogę tak i tak. Właściwie nie wiem, co będzie lepsze dla mnie. Wydaje mi się... A na razie polecę za główną fabułą, a później w razie czego świat odblokuje lepszy. <laughs> Lepiej... Lepszy drop, ale nie dla mnie. <laughs> Odnowiły się te punkty? Wow, nie spodziewałem się tego. Rzeczywiście punkty mi się odnowiły, bo wcześniej chyba nie miałem, bo na Svaroga zużyłem. <laughs> Na tą umiejętność specjalną. Okej, ciekawe jak to pójdzie, to podwyższanie świata. Co my mam? Aha. <laughs> Trochę się i... A nie, dobra, ich jest, są oddzielnie, dobra. Uff, myślałem, że są pojedyncze, bo tak to... Znaczy razem by byli, to by było tragiczne, a tak to daje radę, chyba. Chyba dam radę, chyba. Ej, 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 ej. Będę musiał chociaż wyleczyć. Nie! Demet, on mnie pokona. Niedobrze! Eee, chyba jednak żywność jest potrzebna. <laughs> Bafiki są. Pyk. I teraz powinno być łatwiej. Mam taką nadzieję. Że tym razem pójdzie jednak bufki na defa muszą być, bo inaczej nie ma innej opcji. Popatrzcie, ile on ciora. Zbyt dużo. A, nie mam tego <laughs> energii. No może jeszcze mnie ubić? No może. Ajajajajaj. Czy jeden taki porządny atak? Nie, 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 nie. Uf. Nie! Aaaa, nie! Nie może tak być. Dobra, mocne doładowanie jest. I sądzę, że teraz powinno pójść łatwiej, ale mogę się mylić. Częściej jego można zrobić, to nie Svarog. Dobra, dostaję mocno. Ja też dostaję mocno. Jeszcze nie spodziewałem się, że aż tyle. Au, au. Jeszcze nie mogę. Teraz. I teraz, żeby crit wpadł. I... O, <laughs> ale dostał. Dobra. To jeden pokonany. A zdaję drugi. Wydaje mi się, że drugi będzie łatwiejszy. Chyba że będzie mnie zamrażał. I tego się obawiam. Tego się obawiam, ale już się na to szybko przygotuję. Mam nadzieję, że nie będzie mnie zamrażał w kółko, <laughs> bo będzie źle.
A ja energii nie mam. O wow, będzie źle. Bez energii może być ciężko, a może nie? Byle nie zamrażał. Klit. Ach, dobra. Ten jest łatwiejszy niż tamten. O wiele. Nie zamroź, nie zamroź, dobrze. Dobrze, dobrze idzie. I... Dobra, dobra. Dobra. Uff, okej, bez umiejętności się udało. Uff, czyli world level powiększony o pierwszy. <laughs> A wiecie, co z tym idzie? Mogę ulepszyć postać. W końcu. trzydziesty. <laughs> Od razu trzydziesty wpadł poziom. No tak, bardzo dużo miałem chyba zgromadzonego tego expa. Halo, mogę się ruszyć? A, okej.